Osiedle Słoneczne Dębki. Dzień otwarty online, prezentacja wirtualna. Zapraszamy. Dębki to przepiękna, nadmorska miejscowość, która nieprzerwanie od kilkunastu lat przyciąga spragnionych słońca i dobrej zabawy turystów. To właśnie tu, w urokliwej części Dębek, a jednocześnie w odległości 800 metrów od plaży, powstaje nowa inwestycja Grupy Inwest, ogólnopolskiego dewelopera o wieloletnim doświadczeniu i ugruntowanej pozycji na rynku. Jak przedstawimy Państwu dalej, składa się ona z 16 mieszkań położonych łącznie w 8 budynkach, na kameralnym i bezpiecznym osiedlu, wśród zieleni i malowniczych krajobrazów. Zakończenie budowy i odbiór kluczy zaplanowane są już na przyszłe wakacje. Dębki to niewielka, spokojna, nadbałtycka miejscowość w województwie pomorskim, w powiecie puckim, w gminie Krokowa. Sprawny dojazd do Dębek gwarantuje nam autostrada A1, jak również sieć zmodernizowanych połączeń w rejonie Pomorza. Dębki od Trójmiasta dzieli odległość 80 km, odległość od Pucka to natomiast 25 km. Do Dębek dojedziemy zatem sprawnie praktycznie z każdej części Polski. Największą atrakcją Dębek jest piaszczysta, najszersza w Polsce plaża, gdzie znaleźć można kojący szumem morza odpoczynek. Na zachód od Dębek rozciąga się rezerwat Piaśnickie Łąki, jeden z najciekawszych pod względem florystycznym na Pomorzu. Obejmuje fragment wybrzeża u ujścia rzeki, na którym występują wydmy, torfowiska oraz podmokłe lasy. Wokół Dębek ciągnie się pas nadmorskiego boru wchodzącego w skład Nadmorskiego Parku Krajobrazowego.
Dla bardziej aktywnych plażowiczów w okresie lipca i sierpnia organizowane są rozmaite imprezy, m.in. zawody windsurfingowe związane z Mistrzostwami Polski i festyny folklorystyczne oraz wybory Miss Naturystów. Na plaży działa szkółka windsurfingowa, a w pobliskim Odargowie organizowane są loty widokowe. Inwestycję Osiedle Słoneczne Dębki realizuje Grupa Inwest, deweloper, który swoje inwestycje prowadzi nie tylko w Polsce, w miastach takich jak Warszawa, Poznań, Kraków czy Katowice, ale również poza krajem, chociażby w Szwecji czy Hiszpanii. To także lider w nowoczesnym budownictwie, posiadający w Polsce własną fabrykę elementów prefabrykowanych. Osiedle Słoneczne Dębki ma kameralny charakter. Położone jest w cichej lokalizacji, a wjazd na teren osiedla zamykany jest bramą, co gwarantuje mieszkańcom prywatność i spokój. Osiedle graniczy ze ścianą zieleni, która rozciąga się jednocześnie w całej okolicy, dając nieco wytchnienia w gorące letnie dni, ale także piękny widok o każdej porze roku. Układy mieszkań zaplanowane zostały tak, by zadbać o wygodę i komfort mieszkańców, dając im poczucie prywatności, a jednocześnie dbając o ich bezpieczeństwo. Każde z mieszkań posiada odrębne wejście z innej strony budynku, ponadto przynależny ogródek i miejsce postojowe. Mieszkania mają optymalny układ, pozwalający nie tylko na wygodne czy aktywne spędzanie czasu urlopu, korzystając z uroków morza w każdej porze roku. Rozkład pomieszczeń w postaci przestronnego salonu z aneksem kuchennym i miejscem na stół, dwóch wygodnych sypialni i łazienki daje możliwość, by korzystać z mieszkania na co dzień, co nie jest bez znaczenia w dzisiejszych czasach, gdy coraz częściej pracujemy czy uczymy się zdalnie i możemy to robić z dowolnego miejsca. W ofercie znajdziemy zarówno mniejsze mieszkania trzypokojowe o powierzchni 54 m2, które zajmują partery, jak i większe o metrażu 61 m2, znajdujące się na pierwszym piętrze. Niezależne mieszkania na parterze posiadają odrębne wejścia z bezpośrednim dostępem do przynależnego ogrodu. Mieszkania na pierwszym piętrze posiadają również osobne wejście prowadzące z parteru, przy czym do mieszkań tego typu dodatkowo przynależy przestrzeń klatki schodowej, która może posłużyć jako miejsce do przechowywania rzeczy czy sprzętu sportowego. Mieszkania na pierwszym piętrze posiadają także balkony oraz dostęp do przynależnego ogródka na poziomie parteru.
Co ważne, mieszkania oddawane są w standardzie pod klucz w cenie zakupu, co znacząco nie tylko oszczędza czas i pieniądze nabywców, ale daje możliwość korzystania z nieruchomości już od momentu odebrania kluczy, a to nastąpi już latem przyszłego roku. Zatem nadchodzące wakacje można spędzić już we własnym zakątku nad morzem. W standardzie wykończenia do wyboru będą opcje kolorystyczne, które jednak należy wybrać na odpowiednim etapie budowy. Warto zatem dokonać rezerwacji mieszkania w terminie, w którym stopień zaawansowania prac pozwoli na ich sprawne wprowadzenie. Sama budowa realizowana jest bowiem sprawnie i zgodnie z harmonogramem. W ofercie znajdziemy dwa rodzaje mieszkań. Te położone na parterze oraz te położone na pierwszym piętrze. Układy tych mieszkań są powtarzalne. Mieszkania o numerach A1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 i 15 to 54 m2 z bezpośrednim wyjściem do przynależnego ogródka na tym samym poziomie. Wielkość ogródków jest różna. Mieszkania znajdujące się na piętrze pierwszym są większe i posiadają powierzchnię dodatkową w postaci klatki schodowej, która może pełnić dodatkowe funkcje. Ten typ mieszkań ma powierzchnię 61 m2, każde z nich posiada balkon o powierzchni 5 m2, a na parterze również własny ogródek. Mieszkania tego rodzaju oznaczone są numerami A2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 i 16. Pełną ofertę mieszkań znajdziecie Państwo na stronie internetowej naszej inwestycji www.słonecznedębki.pl w zakładce Zobacz mieszkania. Wszelkich informacji udzielą także nasi doradcy pod numerem telefonu 794 999 219 lub 602 613 934. Na koniec zapraszamy do obejrzenia przykładowych aranżacji wnętrz, które pomogą w wizualizacji marzeń, jakie można spełnić, kupując jedno z naszych mieszkań nad pięknym polskim morzem. Zapraszamy!